Sonic Wariat zaprasza na film! Takaraka, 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 siaka. Tu, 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 tu. Check the self. Akcja! To jest wersja Master System, tak? Pomyłka. Rozwal to. O, jest życie. Kurde. Dobra. Pierdzielę w te życie tam. Dobra. Tak już można było zaprezentować następny jakiś taki dziwny poziom. Pięknie, dużo pierścieni dostałem, strasznie kurna dużo. Znaczy punktów. Pierścieni to ja dostanę, a bossa musimy zniszczyć. Kurde. Moment, jeszcze raz. Na tym się to wszystko nie kończy, przecież. <laughs> To było mocne. Nie, jeszcze raz. Zbyt najadłem się faszerowanych tych grzybków. <laughs> Czymś halucynogennym. Dobra, Sonic jeszcze tu, tutaj, tu, bum. Yeah, kurde! Pere, pe, pe, pere, pe, pere, pe. Ach, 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 ach. Ach, to jest ciężkie, cholera. <laughs> Czekajcie, muszę mieć... To nie jest takie łatwe, widzicie. Ach, widzicie. Ledwo parę pikseli przezroczystych, o i już wlazłem w takie gówno. Czekajcie, rozwalimy go. Ach. No chyba. Wow! Nie, to jest tragedia, muszę zapisywać. Kurde, zapisz to! Ja! Czekajcie, zaraz to rozbiję na czynniki pierwsze, kurde. Jasna cholera! Wow! <laughs> No nie. Masakra. Wiecie, ile razy tak kusiłem? Cholera dużo. Tam parę, kurde, powtórzeń wziąłem. No ja. No kurde, nawet nie dotknąłem tego. To jest chore. Ja! Kurna, to jest tak ciężkie, że się w pale nie mieści. Weź mnie nie dołuj. Dobra, i po tobie, geju. No, cholera. Jak ci zrobię z dupy jesień średniowiecza, to się zesrasz. No i mam cię we w dupie. O, serdecznie mam cię dosyć, Eggmanie głupi. Dobra, wiewiórki i jakieś ptaszki nam wyleciały znów. Po raz trzeci. Ile tamtego... No, mało punktów dostałem. Dobra. Dobra. Przynajmniej mamy ćwierć miliona punktów. I teraz... Labirynt. Dobra, zrobimy taki jeden akcik i to będzie wszystko. O, fajna muzyczka. Nawiązująca do wersji Mega Drive'owej. Labiryntu. Bardzo dobrze do tego nawiązuje. Jeśli słyszycie dźwięk, nie? Pioseneczkę, jeśli słyszycie, to dobrze, bo będzie słychać. Tylko kurde, nie wiem, jak tu teraz iść. Aha, tak. Sprytnie to zrobili. Segowcy. Wow. O człowieku, mam już odliczanko. Czekajcie, muszę wziąć tlena, bo kurde. To już nie jest takie łatwe, kurde, bo... To już jest nieco inaczej! Ała, ale dostałem w nogę! To mnie bolało, panie! Kurde, jak wolno, nie? Ja, idź szybciej, kurde! Dobra, nie będę wariować. Checkpoint! Oh shit, man! Szybko idź tam do góry! Oh, motherfuckers! Au! No nie, no. Bez jajec mi tutaj. Dobrze, idź tam, kurde.
Cholera no. Za gówno. Kurde. No jak go teraz rozwalić? Tragedia. No jak to zrobić? Przecież ja nie mogę inaczej skoczyć. O, super, dobra. <laughs> Jedź, kurna. Bierz ten tlen, kurde. Dobrze. Dobra, kurde. Musimy się z tym rozprawić gówienkiem raz na zawsze. Au! A dostałem w dupę. Tym razem już nie dostanę. Nie! Wezmę sobie tarczę. Przyda nam się. Już muzyczka mi się podoba, muszę ją sobie ściągnąć. Do MP4, bo jest zajebista. Naprawdę, 8-bitowy dźwięk jest już wyrąbisty w kosmos. Jak są jakieś sprzeczności, to kopa w dupę dam i już będzie git, tak? Wpierdziel przy okazji i gitara. O, dobra i... Dzięks. Za krótkie to było, ale dobra. Nie, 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 tak nie robimy. Czekajcie, pierścienie. Kurna. Za mało pierścieni. Ale i tak będę miał i tak mało pierścieni, bo i tak więcej nie dostanę. Czekajcie. O 10 za mało. Dobra. Kurde. Kurde no, ja cię. <laughs> Nie lubię zlatywać w dół. Nienawidzę. Czekajcie, kurde no. Ja to przedłużam tak sztucznie, że ja nie wiem. Że ja to wgram dopiero w środę, nie? Dobra, jedź już, kurde, bo czasu mamy mało. Ale naprawdę, tutaj tekstury są bardzo podobne. Co do tamtego poziomu przecież znacie. Więcej się nie dało, niestety. Przepraszam was za to, ale więcej się nie dało. Sorry. Przepraszam. Dobra, tyle punktów starczy. Dobra.
I teraz stop. Tutaj się zatrzymamy. I tutaj się z wami pożegnam.